Nasz przedostatni dzień. Mamy środek lokomocji. Zwiedzamy okolice Sidari. 55 euro za taki samochodzik w automacie, ubezpieczony. Oby się nie przydało ubezpieczenie. No witam.
O, witam. Idziemy na wycieczkę.
Tak. Nikt się nie spieszy. Jedziemy sobie 50 na godzinę. Ruch niewielki na szczęście. Jedziemy. Droga kręta. Jesteśmy na szczytach gór. Zatrzymaliśmy się zobaczyć, jak to tu wygląda. No ładnie. Jakoś tak zielono, nie? Mało grecko.
No. Nie ma. Gdzie ta spalona ziemia?
No właśnie.
<laughs>
Dojechaliśmy i zostaliśmy przywitani przez komitet powitalny. Co się dzieje? Putkowe podróże. O kurczę.
Czemu?
Ale klimat. Też tędy jechaliśmy. Nie nagrywałem, bo się bałem. Takie rondo pod drzewem. Tam jakaś tawerna. Zjeść, wypić można. Tutaj się chłop nie zmieścił. I trzeba puścić.
No, to jest to, a nie Sidari. Przyjemnie, chłodno.
No fajnie. Gdzie tymi drzewkami?
A my aż tam musimy dojść. Tak, zamek Angelokastro. O, się tak daleko. To jest chyba ostateczny parking pod tymi ruinami, ale my jako podrabiani Polacy zaparkowaliśmy wcześniej. Nie podjechaliśmy pod samo wejście. I
Wezmę na dole.
dobrze, bo nie ma miejsca. Weź. Może tak. Lodzik zawsze spoko. To właściwie moje śniadanie dzisiaj. Widok nie najgorszy. Schody, schody, schody.
Lubisz schody?
Aż tam do góry. Ale w cieniu, przynajmniej w części. Szczyt. Trochę cienia. Bizantyjski zamek Angelokastro. To był jeden z najważniejszych bizantyjskich zamków na Korfu. Strategiczne położenie, oferujące widok na prawie cały południowy Adriatyk, czynił go bardzo ważnym dla rozwoju wyspy.
Pora wracać. Tam tą drogą jak szliśmy, to tam mamy samochód w wiosce. Po drodze do samochodu jeszcze zakupy u pani Marii. Tradycyjne wyroby. Teraz gdzie? Brawo.
No raczej nie na plażę.
Jechaliśmy tutaj, ale krótki przystanek zrobiliśmy, bo taki widok się trafił. Dojechaliśmy. Miejsce parkingowe takie wspaniałe. Mam nadzieję, że się nie stoczy, że nikt to nie obtłucze. Ale innego nic nie było. 5 euro jeszcze do tego. Znajdujemy się w miejscowości Afionas. Tam daleko to jest przylądek Kefali. Tutaj taka wioska nazywa się Arillas. A to jest zatoka Arillas. A ta wyspa to Nisida Karavi.
Idziemy jeszcze kawałek na punkt widokowy. Gotujemy się tu. No, wygląda pięknie. Aż by się tam pokąpał człowiek. Plaża fajna dwustronna. Albo się odzwyczailiśmy od takich upałów, albo już jesteśmy za starzy na takie zwiedzanie i masakra jest. A jest już końcówka września. To nie jest szczyt sezonu, na przykład lipiec, sierpień, żeby było najgoręcej. Uratowani. Fura stoi w jednym kawałku. Jak rozpoznać auto z wypożyczalni? Po kolorze. Najłatwiej. Wracamy do Sidari. Prosto.
No, samochód oddany. Nie zepsuliśmy, nie zniszczyliśmy. Paliwo kosztowało 12 euro. Tyle wyjeździliśmy. Jakie masz wrażenia po jeździe na Korfu? Jest dużo gorzej niż na Rodos i na Krecie, tyle można powiedzieć. Drogi są okropne. No, ale za 45 euro można już mieć taki samochód na dzień wynajęty. Paliwo, no to tam jest tyle co pewnie jak u nas. Te pół dnia wyjeździliśmy właśnie 12 euro. No i co? Wycieczka na przykład, taka jakaś fakultatywna z biura podróży, to od osoby tak 30 do 50 albo i więcej euro kosztuje.
No tak chyba minimum 50.
No, tak około 50 trzeba liczyć za osobę. Więc tutaj samochodzik sobie wynajmujemy za te 5 dych i jeździmy gdzie chcemy. O ile ktoś się nie boi tego, co tam pokazywaliśmy na tych drogach, bo momenty były różne. Te bardziej hardkorowe nie nagrały się, no bo tam trzymałem kierownicę kurczowo. Ania też nie pozwalała mi nagrywać jednocześnie, więc te łagodniejsze, co tam nagrałem. No ale da się przeżyć. Skoro my daliśmy radę, to niedzielny kierowca. To i pewnie każdy da radę. No dobra, to wracamy do hotelu i nad basen.